Kompozytorzy lat 60. byli zmuszeni komponować brzydko.
I po raz pierwszy coś takiego było, że pisałeś muzykę taką, żeby dostać dotację i taką, żeby koledzy kompozytorzy albo jakieś autorytety z dziedziny tobie przyznali dotację na napisanie tego, a nie pisałeś takiej muzyki, żeby się podobała ludziom.
Dobra, to Penderecki, nie?
Ludzie nie pozostają obojętni wobec tej muzyki. <laughs> Raczej się nie da.
Czekaj, mam cytaty właśnie spod nagrania z Openera 2012. Jego muzyka to rzępolenie bez ładu i składu, nie da się tego słuchać na trzeźwo, trzeba najpierw wypić pół litra. Ale! Znowu druga strona medalu. Radiohead z mistrzostwem Krzysztofa Pendereckiego.
O.
Byłem tam na koncercie i pamiętam, że myślałem sobie wtedy tak. Nigdy nie słyszałem niczego nawet w przybliżeniu podobnego do tego. Było to oszałamiające i gdybym był administratorem piekła, to taka muzyka byłaby grana na recepcji.
<laughs> Albo w windzie. <laughs> Także dzisiaj na moim kanale jest absolutnie wyjątkowa sytuacja, bo mamy gościa, Agnieszkę Niesler, która prowadzi fenomenalny kanał Poważna Niepoważnie i ma tam mnóstwo świetnych filmów, gdzie w mojej opinii to jest znacznie bardziej poukładane niż na moich filmach, bo ja mówię trochę do was chaotycznie, ale z głębi serduszka. Także mam nadzieję, że razem może jakoś poskładam jakiś sensowny film.
Mateusz zrobił fajny odcinek o sonoryzmie, możecie go zobaczyć tutaj, o, w tym miejscu. Jak klikniecie sobie, to będzie odcinek o sonoryzmie. Rozwinicie listę i tak klik.
O, to wiem, co możemy jeszcze powiedzieć. Jest ten koleś z Radiohead, nie? To jest tak totalnie zajawiony na Pendera. Jak on się nazywa?
Greenwood, Johny Greenwood. Wtedy dopiero jak usłyszałam wywiad z Greenwoodem, to się tak sobie w głowie poukładałam, że rzeczywiście to jest Penderecki, to jest jakiegoś rodzaju fenomen, w ogóle na skalę światową. Do mnie to wcześniej nie docierało, dopiero jak ten jego zachwyt i tę jego zajawkę taką, ale naprawdę taką serio, serio, nie? No i potem to słychać w tej muzyce, jak se posłuchasz, nie wiem co tam jest takiego. How to Disappear Completely. Tam są po prostu te klastery takie rozjechane, no tam jest Penderecki i to jest... Mam wrażenie, że kompozytorzy lat 60., tam 70., no 50., 60., tak bym powiedziała, byli zmuszeni komponować brzydko.
Aha. To mi się wydaje, że jest trochę inaczej chyba, no ale rozwiń.
Była epoka Schönberga, kompletnego, kompletnego rozpadu tonalności. Była epoka poszukiwania czegoś nowego, nowego rodzaju brzmień I dla ówczesnych ludzi z pierwszej połowy XX wieku muzyka współczesna, która powstawała w tamtym czasie, była bardzo, bardzo, bardzo inna od tego, na czym oni wyrastali.
Aha, tak, no.
Nawet gdyby mieli się skonfrontować z, dajmy na to, muzyką Szymanowskiego, to już to, co powstawało w latach wojnia, powojnia, to jest już kompletnie coś innego. Potem nam wchodzi elektronika, potem nam wchodzi muzyka na taśmę. Kompletnie inna estetyka. Jeżeli w tym momencie kompozytor nadal chciał pisać postromantycznie, no to dobra, dobra, już tego pogłaszczemy, on już inaczej nie potrafi.
No ale tak trochę było, tak mieliśmy przecież Sibeliusa, trochę Brittena i też takie było. No niech sobie piszą, nie?
No ale to jest fantastyczna muzyka, no i słuchaj, powiedziałbyś coś na Sibeliusa?
Nie, no jak najbardziej nie, ale wydaje mi się, że chyba problem jest może trochę inny. To nie jest tak, że byli zmuszeni komponować brzydko, co chyba dali się oderwać od słuchacza. I to jest problem, że szczególnie po wojnie był ten nurt po raz pierwszy dotacji państwowych i po raz pierwszy coś takiego było, że pisałeś muzykę taką, żeby dostać dotację i taką, żeby koledzy kompozytorzy albo jakieś autorytety z dziedziny tobie przyznali dotację na napisanie tego, a nie pisałeś takiej muzyki, żeby się podobała ludziom. I to był ten moment, który trochę pokutował i tak naprawdę dopiero teraz wracamy do tego punktu, gdzie ta publiczność staje się na nowo ważna, bo ludzie już chyba zobaczyli, że muzyka odjechała w jedną stronę, a ludzie pojechali w drugą stronę i że to się nie spotyka już kompletnie. Nawet na zachodzie było tak, że przecież to tak naprawdę Amerykanie inicjowali powstanie Darmstadt, żeby odciąć się od tej muzyki, którą naziści przyjęli za swoją trochę, więc to w ogóle jest taki czas, kiedy muzyka po raz pierwszy stała się politycznie jakoś zaangażowana i to w jakim nurcie pisałeś, mogło świadczyć o tym, kogo politycznie popierałeś i to jest w ogóle jakieś szokujące, w sensie tak no nie powinno być <laughs> nigdy. I no i trochę musieliśmy z tego wychodzić, mi się wydaje. Musieliśmy to odchorować w jakiś sposób najzwyczajniej.
Czy oszukiwał, czy nie oszukiwał?
Oszukiwał totalnie, to jest, ja jestem zbulwersowany trochę, a z drugiej strony no wygrał, no ale dajesz.
Bo może przybliżmy sytuację. Mówimy o konkursie kompozytorskim, w którym Krzysztof Penderecki wziął udział i wysłał na konkurs nie jedną, a trzy swoje prace i okazało się po otwarciu kopert z nazwiskami autorów, że pierwsze miejsce oraz ex aequo drugie i drugie miejsce otrzymał właśnie Krzysztof Penderecki, który wysłał trzy utwory.
A można było wysłać jeden.
A można było wysłać jeden. No i ciekawa jestem, jak ty się na to zapatrujesz.
No nie wiem, ja nawet nie wiem, na co tu się zapatrywać, no po prostu oszukiwał, no. W sensie...
Ale słuchaj, paszport, rozumiesz? Paszport można było dostać, można było jechać za granicę. Kasa, kasa, paszport i w ogóle wolność. Możliwość konfrontowania się z innymi twórcami z zagranicy. Nie skusiłoby cię to?
No dobra, no ale wygrałby, tak? Zakładamy, żeby wygrał. Więc tak czy siak by wygrał, nawet gdyby grał zgodnie z zasadami. Tak naprawdę to sporo ryzykował i to jest wielka odwaga i trochę taka bezczelność, bo gdyby nie wygrał, to wiesz, mógł być zdyskwalifikowany, byłaby chryja, że taki młody wysyła takie utwory, a tutaj wiesz, że wysłał 3 utwory, można tylko jeden, co ty zrobiłeś, Krzysiu, nie? A tutaj ich wszystkich zmiażdżył i przez to, że wygrał i to 3 pierwsze miejsca, no to nie było tak naprawdę nic do pozamiatania, bo wszystkich zdeklasował totalnie, ale no nie wiem, czy w życiu takie jawne łamanie zasad jest świetnym pomysłem na robienie wszystkiego dookoła. To jest tak jak ci ludzie, co jeżdżą 200 na godzinę, bo mogą po autostradzie.
On po prostu wiedział, jak pisać. Wiedział, jak pisać pod jury, żeby dostać tę nagrodę. A żeby jeszcze po prostu, no, żeby zapewnić sobie to, że on dostanie paszport i dostanie tę nagrodę, no to
No mógł równie dobrze, no ale mógł równie dobrze właśnie dostać w drugą stronę, usłyszeć, że zostaje zdyskwalifikowany, no i sorry, bo regulamin nie przewiduje i do widzenia. Nie? W sensie dużo zaryzykował, a skoro wiedział, jak pisać, no to mógł po prostu napisać i po prostu wygrać, nie? <laughs> Nie wiem, ja tak na to patrzę. Skoro i tak wygrał, to mógł po prostu wygrać normalnie, a nie wygrać tak. Ale to chyba właśnie to jest, są takie momenty, które właśnie jak w soczewce pokazują osobowość Krzysztofa Pendereckiego, który musi dużo, szybko, wszędzie.
to jest takie na przypale albo wcale.
Przejdę, jak w tych kreskówkach, co ktoś wchodzi do domu, taki paker i jakby drzwi wypadają z futryny. Nie certoli się w dzwonienie dzwonkiem, tylko po prostu przejdzie po wszystkich i już tyle.
No ale przejdzie po wszystkich i przejdzie do historii.
Mi się wydaje, że Penderecki był już pierwszym takim kompozytorem, szczególnie muzyki klasycznej i szczególnie w Polsce to na pewno, a nie wiem czy na świecie, który bardzo konsekwentnie budował swój wizerunek i dbał o to, jak media go postrzegają, jak ludzie go postrzegają. Na przykład to, że ja już go kojarzę jako starszego pana, który dyrygował swoimi utworami i jak miałem okazję grać albo śpiewać, to on przychodził na ostatnią próbę i jako że miał to 70 parę lat, to te koncerty bywały trochę muzycznie niepewne, że mogło coś się wydarzyć i on też nie był na wszystkich próbach, więc nie znał nas tak dobrze, a z drugiej strony to po prostu dla niego było bardzo ważne, bo on zdawał sobie sprawę, że jakby on jest chodzącą marką, Krzysztof Penderecki, i on musi się zaprezentować tym ludziom, bo ludzie właśnie przyszli dla niego, żeby zobaczyć, jak on tą muzykę prezentuje na koncercie. I równocześnie też jak tworzył wizerunek, to tworzył też narrację na swój temat. I po tym, jak w cudzysłowie zerwał z sonoryzmem, To bardzo dużo mówił o tradycji. Mówił o tym, jak to tradycja jest ważna w muzyce, jak to nie można z nią zrywać i nie da się komponować muzyki radykalnie nowej, tylko zawsze się komponuje w tym, co jest wcześniej. W sensie z jednej strony mówił bardzo mądre rzeczy, a z drugiej strony trochę sankcjonował to, co sam robił.
No to tak jak ten akord C-dur na końcu polimorfii, nie? No nie da się przez całe życie pisać tych klasterów. Łup, C-dur!
<laughs> Włączamy tryb klasyczny, proszę. A jaki jest twój ulubiony utwór Pendereckiego?
A to ja już chyba powiedziałam. Kameralistyka. Ewentualnie koncerty, drugi koncert wiolonczelowy.
Tak, koncerty są fajne, tylko ja z koncertami mam taki problem, że wszystkie brzmią tak samo. Obojętne jaki masz instrument solowy, bo to i tak będzie takie. I to jest fajny utwór w ogóle, tylko to jest... Tak jak ktoś kiedyś powiedział, że Vivaldi napisał dwa koncerty, jeden molowy, drugi durowy. No to Penderecki trochę tak samo, no. Takie mam wrażenie, jak słucham tych koncertów, że one są bardzo do siebie podobne i są fajne, ale jest w kółko to samo. No, ale słyszałem, że podobno nie lubisz wielkoobsadowych dzieł Pendereckiego.
Wiesz dlaczego? Bo to jest zawsze długie. I to jest zawsze męczące. <laughs> Ja małe formy. Mój mózg nie obejmuje dzieł ponad półtora godzinnych.
Rozumiem to, pod tym względem jestem w stanie cię zrozumieć.
Może tak, nie słuchałam i nie oglądałam oper. Fragmenty znam oper, nie znam w całości, nigdy nie widziałam na żywo. Ale prawdopodobnie opera jako taka, jako medium mogłaby trafić. Co tobie się najbardziej podoba w muzyce Pendereckiego?
No to ja mam takie dwa utwory. Dwa utwory to jest Credo i Siedem Bram. I to są właśnie utwory bardzo wielkoobsadowe. I z jednej strony ten patos trochę może człowieka przytłaczać i jest, mam wrażenie, że jakby jest nie z tej epoki, a z drugiej strony jest tak unikatowe brzmienie i ja nie kojarzę w historii muzyki drugiego tak lejącego się, ciągnącego, takiego bardzo monumentalnego otwarcia, jak właśnie Siedem Bram Jerozolimy. Jak to po raz pierwszy usłyszałem, no to kompletnie w jeden dzień zmieniłem moje podejście do Pendereckiego i miałem tak, jak to możliwe, że ten człowiek, którego kojarzę właśnie z trenu i z pasji, pisze teraz nagle takie rzeczy. To jest coś, co człowieka rzuca na kolana. Cytaty i tekst, którego używa Penderecki, bardzo często są takim wyjaśnieniem całego utworu. I według mnie to jest właśnie soczewka dla Siedmiu Bram Jerozolimy, że wcześniej jakby jest lud, który ma jakąś relację z Bogiem, z Twórcą i go szuka, ale potem jakby ten Pan Bóg go musi stworzyć na nowo i właśnie tworzy się nowy człowiek i do tej nowej Jerozolimy może wejść. Że jakby zostajemy przemienieni. I to jest coś, czego chyba potrzebujemy w ogóle w każdym dniu, żeby się trochę tak przemieniać na nowo.
Oj, trochę już rozmawiamy i wydaje mi się, że pora kończyć, bo mi już herbata wystygła. <laughs>
<laughs> Mi się kawa skończyła.
Kawa się skończyła, herbata wystygła, generalnie pustynia straszna. Ale wydaje mi się, że dobrze skończyć ostatnim wizerunkiem, który sobie kreował Penderecki, bo przez ostatnie 20 lat coraz bardziej pokazywał się jako osoba, taki domator z Lusławic, nie? Taki pan na włościach, trochę ostatni szlachcic Rzeczypospolitej, który ma swój dworek i swój wielki sad.
I swoje drzewa. Jak on to nazywał?
Arboretum.
Arboretum, arboretum. Mi się ta jego opowieść o dziadku, który zabierał go do lasu i uczył go nazw drzew po łacinie i dzięki temu on posadził swój sad, przepraszam bardzo, arboretum.
Ale fajną taką rzeczą, którą mówił pod koniec, to jest metafora labiryntu, że on ma tam te swoje labirynty w Lusławicach, no oczywiście ta metafora jest zakorzeniona w tych labiryntach lusławickich. Penderecki mówił, że on zawsze jak komponuje, to ma wrażenie, że chodzi po labiryncie i że on nie wie, gdzie jest w tym labiryncie i że można się zgubić i że zawsze trzeba znaleźć ścieżkę na nowo i zawsze to jest inna ścieżka. I to jest chyba takie bardzo doświadczenie naszej codzienności. To jest takie bardzo ludzkie i pokazuje, że on nie był tylko postacią pomnikową, ale był trochę postacią taką jak my tak naprawdę i miał takie same dylematy jak my. Także jak najbardziej warto w tą muzykę się zagłębiać, bo jest po prostu bardzo dużo nurtów i od wielu różnych stron różne brzmienia, różne klasyfikacje, albo opery, albo wielkie formy, albo małe formy. Więc jest chyba po prostu bardzo dużo do odkrycia w Pendereckim i dopiero jesteśmy na początku drogi tak naprawdę.
Tylko trzeba się zastanowić, jak to ugryźć, żeby się nie zniechęcić na samym początku. Żeby mieć potrzebę zgłębiania, zgłębiania, zgłębiania.
Dzięki za tę rozmowę dzisiaj i do zobaczenia w takim razie na Twoim kanale i na moim kanale. Dzięki wielkie, do zobaczenia.